Telewizja Skawina.
Stowarzyszenie Daj Nadzieję od lat wspiera szpital w Radziszowie. Dzisiejsza impreza jest konsekwencją realizacji tego, tego wsparcia. Czy może Pani coś powiedzieć o tym, co tutaj się dzisiaj dzieje?
Tak, witam wszystkich bardzo serdecznie. Tak, dużo, dzisiaj się dużo dzieje. E, zaprosiliśmy tutaj wolontariuszy Orlen Online, z którymi e, współpracujemy już dość długi czas. E, tego typu akcja, czyli takie warsztaty pod aniołem, tak, tak je nazwaliśmy, czyli warsztaty przedświąteczne. Odbywają się tutaj na terenie szpitala pierwszy raz i myślę, że nie ostatni, może pod innymi postaciami wtedy. Podczas tych warsztatów dzieci tutaj wykonują rzeczy z ceramiki. Prace ich, które zostają tutaj zrobione, zostaną zabrane po prostu przez artystę pana Bogusława Popowicza, artystę miejscowego rzeźbiarza, który te prace wypali i zostaną one przeznaczone na spieniężenie podczas kiermaszu świątecznego.
Orlen jest częstym gościem szpitala w Radziszowie.
Orlen Oil, wolontariusze Orlen Oil po raz pierwszy goszczą tutaj w tym szpitalu w Radziszowie. Współpracujemy ze Stowarzyszeniem Daj Nadzieję, które wspiera podopiecznych tego szpitala. Stowarzyszenie może liczyć na nasze wsparcie i stąd właśnie taki pomysł, żeby tutaj się znaleźć jako wolontariusze, wspólnie przeprowadzić przedświąteczną akcję.
Telewizja Skawina. Blisko Ciebie i Twoich spraw.